Cześć, siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali sobie w Rebirth Champions. No i tak, grałem poza odcinkiem w tą grę trochę, ale no jakoś dobrze rozwinięty nie jestem. Tak więc dzisiaj porobimy sobie trochę rebirthów i poprzechodzimy kolejne światy. W ogóle był update i dodali takie nowe jajka. I one są strasznie OP, zobaczcie, trafiłem takiego peta w ogóle. No i teraz mogę już przejść do kolejnych światów. Jeszcze sobie zbiorę tutaj o te owoce. Dobra, i idziemy sobie do kolejnych światów, ponieważ już zrobiłem trochę rebirthów, więc mogę przechodzić przez światy. Aha, to było, o, tutaj. Aha. A co tutaj? Aha. I co, i tu mocne jajka są? Jakie tu są jajka? Aha, chyba po tysiaka. Okej. Otwórz 300 jajek. Zbuduj drewniany most. Ej, a jak wyposażyć tą siekierę? Bo ja nie... O, tu. Nie. A jak wziąć? A, tu jest. Ale nie. Zawsze się zastanawiałem, skąd tą siekierę wziąć. O! Dobra, mamy siekierę. Aha. Bo ja muszę siekierę ulepszyć. Chyba. Aha, dobra, kumam. Dobra, robimy rebirthy, bo musimy, wiecie, tam te ulepszenia robić. Aha, i będzie trzeba otworzyć 300 jajek. Dobra. Robimy rebirthy. Czekajcie. O, i... O. I kopię sobie.
O, i co? I mogę iść ten most i zbudować? Czy... A nie, bo tam potrzeba mogę iść ulepszyć tylko siekierę na razie. Dobra. Okej, to idziemy kopać drzewo. Drewno, no. Dobra. Idę zobaczyć, czy mogę kupić tutaj. Aha, nie, nie mogę, czekajcie. Trochę trzeba porobić tych rebirthów, bo tam też potrzeba ile? 50 milionów chyba. No tak, 50 milionów i otworzyć tam te 300 jajek czy coś. Dobra. Okej. O, i teraz ile mogę robić? 500 milionów? Tysięcy, znaczy. Okej. Trzeba będzie otworzyć 300 jajek. I trzeba skopać te drzewo jeszcze. Aha, i teraz... A nie. Co, mi nie ulepszyło tej siekiery, czy co? Dobra, rebirfa se zrobimy. O! Dobra. Okej. Musimy, o. I idziemy skopać sobie teraz może kaktusa. Gdzie jest kaktus? O. A, można przytrzymać, dobra. No dawaj, już prawie. Dobra. No i tylko te drzewa na razie trzeba skopać. Patrzcie, pokazuje mi tu te drzewa. Okej, dobra. Trzeba też tych rebirthów trochę porobić. Kurde, to trochę zajmie. Mogę kupić jakieś, o właśnie.
Dobra. To teraz idziemy trochę pobawić się w hazardzistę. Tutaj. Okej. O, a zmienili tu coś, można innego kupić. Okej. Okay. O, to by się przydało. Dobra. O, dobra, obrócimy sobie kilka razy. Ale tu chyba nic cennego nie ma. Tylko te jajko chyba jedno. Tak to chyba nic, mi się wydaje. O. Dobra. Nie opłaca się tu chyba, mi się wydaje. Nie wiem. Dobra, idziemy pozbierać trochę jeszcze tego drzewa potrzeba, bo no, trzeba tą siekierkę ulepszyć, bo tam można kopać te inne. Nie? Trzeba kopać te drzewa. Dobra, dawaj, kopaj, kopaj. O, mogę tu odebrać. 5000 jajków. O, dobra. O, okej. O, tutaj można ulepszać te, o właśnie, te rzeczy. Tu. O Jezusie. Nie no, panowie, nie przesadzaj to aż tyle. Dobra. Dobra. Teraz idziemy... Porobimy sobie trochę jeszcze rebirthów. <clears throat> O, ja może sobie potki odpalę. Czekajcie. Okej. A pół kurde, po co ja to odpaliłem? Dobra, to... Nie wiem, to dam. Okej, dobra. O, i teraz to będzie chyba szybciej lecieć. Znaczy, no na pewno. Ulepszamy. I tak jak mówiłem, te jajka są zbyt OP, bo dosłownie zaczynałem grę, grałem trochę czasu w tą grę już. I po prostu tak nagle trafiłem takiego bardzo mocnego peta, no i on mi trochę, wiecie, no, przyspieszył co nieco. Leciutko mi przyspieszył moją rozgrywkę. Ale szczerze, mi się to podoba.
Teraz mi przynajmniej łatwiej się gra, bo no wtedy było trzeba o wiele więcej czasu na pewno w tej grze spędzać, żeby, no wiecie, utrzymać się w topce i tak dalej. Jeszcze przed tym update'em. O, milion teraz mogę robić. A to bez sensu, bo aha, bo gemów dostaję ile? Powinien dostać 10 milionów, a dostaję? Kurde, z 30. Nie no, czekajcie. No, z 20, 20. 22. A to dlatego, bo ja mam te potki, nie? Ups. Poza odcinkiem chyba otworzę te jajka, żeby dostać się do kolejnego świata. Dobra. I zobaczmy, czy mogę coś jeszcze kupić. Tak średnio. To mi się przyda. To też mi się przyda. No i chyba tyle. Dobra. To teraz możemy iść do końca ulepszyć TT, bo mam dużo gemów. Ile? Dobra, ja nie sądziłem, że aż tyle. Panowie, panowie. Chill, chill out, chill out. Czyli jabłka teraz będą szybciej rosnąć. No to no, coś tam rosną. Dobra. Co jeszcze trzeba zrobić? Na pewno musimy ulepszyć tą siekierę, ale tego drewna nie mam za dużo. Czekajcie, co mogę tu... Dobra. Co tu jeszcze? Okej. Zniszcz 3 drzewa. Aha, idź na... Co? Aha, dobra. Dobra, muszę iść wykopać jeszcze parę drew, bo no, potrzeba do siekiery, bo inaczej no taka lipa trochę, nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Lecimy. Dobra. I zaraz będziemy mogli ulepszyć jeszcze bardziej siekierę, żeby ona więcej biła i wtedy no to na pewno będzie szybsze, prawda?
Zostawcie subika i lajka, jeżeli wam się podoba ogólnie. Jak zostawicie, nie wiem, na przykład 10 łapek, dajmy. Taki mały próg, nie? I jak zostawicie tyle... A co tu się stało? To na przykład będę wiedział, że chcecie więcej tego typu odcinków, czy tak, no po prostu, nie? I zostawcie subika, ponieważ, no jak wiecie, chyba mam nadzieję, że wiecie, jak dobijecie 1000 subów, to przejadę rowerem 50 km i trochę się obawiam tego, bo 50 km to jest dosyć dużo, okej? Nie jest jakoś najwięcej, ale no szczerze, jak nie jesteście takimi osobami, którzy jeżdżą na co dzień rowerem po prostu takie, no po prostu dłuższe dystanse, no to to jest wyczyn. Pewnie dla niektórych na pewno to jest mało. Znaczy wiecie, nie że mało, nie? Ale po prostu oni lubią, jeżdżą po prostu tyle. Dla mnie na przykład to jest trochę wyczyn, 50 km. No, ciekawe. O, ale się wrąbałem. Dobra, dawajcie mnie tą siekierę. Okej. Aha, i do którego poziomu ja to muszę ulepszyć? Co, mogę to bić? Czy nie? Ile? To ma HP. Dobra, no, a mogę tam tą dźwignię jakby pociągnąć, jak teraz zdobędę te drewno? Bo tu są te takie dźwignie, ale ich nie mogłem, bo to coś trzeba wybudować. Czekajcie. O! A co to daje? A to ja nie wiem, co to daje w sumie. Okej. Oj, patrzcie, jak teraz szybko się to niszczy. Okej. I ile mamy tego? 19. Dobra. Zobaczymy, co się stanie, jak zdobędę. Teraz chyba mamy 22, 28. Dobra, i jeszcze to. No, dawaj. Niszcz to! A, bo to trzeba do góry, dobra. Idziemy zniszczyć. Dawaj, dawaj, dawaj. Panie.
O, i co? Nie wiem. Nic się nie stało chyba. Kurde, nie nadążam tych rebirthów robić. Dobra, widzowie, w kolejnym odcinku przejdziemy do kolejnego świata. Ja poza odcinkiem pobawię się trochę z tymi siekierami, żebym w kolejnym... Aha, i otworzę jeszcze to. 300 jajek otworzę. Tak więc, no. Co mogę wam powiedzieć? Opłaca się zacząć teraz, bo jak zdobędziecie pierwsze swoje te jajko mocniejsze po prostu, no to już będzie z górki, nie? Tak więc polecam zacząć, ten update jest zbyt OP, mi się wydaje, ale przynajmniej to mi się podoba, bo mogłem szybko zacząć, wiecie, no, zacząć jakby robić progresy w tej grze. O, jeszcze tutaj sam mogę odebrać nagrody. Jakieś potki, o, stojak. Dobra, także w tym odcinku to już będzie wszystko. Zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam, trzymajcie się, nara.